Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj opening przesyłki niespodzianki od Wojtka z kanału Druga Strona. Także Wojtku, udało mi się odzyskać przesyłkę i zabieram się za otwieranie. Widzowie, zostawcie łapkę w górę pod filmikiem i jakiś fajny komentarz tutaj dla Wojtka za pamięć, za przesyłkę. O, mamy zdrapeczki. Zobaczcie, ile zdrapek. Zobaczcie. Ło, kurczę. Ale zdrapek. No to drapiemy dzisiaj zagraniczne zdrapeczki. Super, fajnie. Jeszcze mamy liścik. Moi drodzy, a w liściku mamy tutaj taką wiadomość, że zdrapki są kupione w Meksyku. I ja nie mogę. Życzę udanego drapania. Gdybyś coś wydrapał, proszę o wymianę na te same. Pozdrawiam, Wojtek, druga strona. Zdrapki, moi drodzy, z Meksyku. Ja mówię, myślałem, że to jakieś takie, bym powiedział, e, no gdzieś tam Holandia, te sprawy, e, Hiszpania, a tu Meksyk. Z Meksyku nie drapałem, także <laughs> dziękuję za ten prezencik. No i zabieram się za test zdrapek meksykańskich, moi drodzy. E, Meksyk, no to co, jak wygram, no to będzie trzeba, kurczę, jechać po wygraną. Zaraz zobaczymy, co, jakie to są w ogóle. A, tak, tak, taka zdrapa. Pooglądamy sobie meksykańskie zdrapki. Moi drodzy, meksykańska zdrapka. Coś takiego. dziesięć dolarów. Coś takiego. dziesięć dolarów. Wow. Coś takiego. dwadzieścia dolarów. Tu też mamy dwadzieścia dolarów i tu też po dwadzieścia dolarów. No zaczynamy, zaczynamy draping. Moi drodzy, nie będziemy tutaj przedłużać, ale naprawdę Wojtku dziękuję. No fajnie, fajnie tak sobie poeksperymentować, potestować zdrapki z Meksyku. Jeja. Dobrze, moi drodzy, o co tutaj chodzi? Tu chodzi o to, żeby znaleźć trzy identyczne symbole, tak? Tak wygląda zdrapka od tyłu. No to szukamy, moi drodzy, trzech identycznych symboli. A nie, to są kwoty. To muszą być trzy identyczne kwoty. To jest tak. dwadzieścia dolarów, dziesięć dolarów, pięćset dolarów, o, pięćdziesiąt dolarów, tysiąc dolarów i stówka. No to tutaj nic by nie było. Ale drapie się fajnie, przyjemnie tą zdrapeczkę.
Uuu. dziesięć, sto, dwadzieścia, dziesięć, będzie dziesięć, pięćset, jest, mamy to, mamy to, jest pierwsza wygrana, moi drodzy, ale jaja. Także musimy do Meksyku teraz, kurde, wyskoczyć. Ale jajca, mamy dziesięć, super. Jedziemy dalej, moi drodzy, jedziemy dalej. tysiąc, stówka, pięćset, pięćset, dziesięć, pięćdziesiąt. No to tutaj mamy pustaka. Naprawdę przyjemnie się drapie te zdrapeczki. Ta warstwa ścieralna dobrze schodzi. dziesięć dolarów, sto dolarów, pięćset dolarów, pięćdziesiąt, tysiąc i dwadzieścia. No to tutaj nie ma nic. dziesięć, pięćset. Powiem wam naprawdę emocje, bo się tysiąc dolarów jakby się wydrapało, nie? A tutaj najwięcej można wygrać dwieście tysięcy. No to dopiero kasa. Stówka i dwadzieścia, czyli mamy dwa razy dwadzieścia. Okej. Chyba jestem pierwszy. Ja nie wiem, czy drapał ktoś już zdrapki z Meksyku? dziesięć tutaj mamy. Stówka. dwadzieścia, czyli tutaj nie mamy nic więcej. Okej. To mamy teraz ten rodzaj zdrapek. Tutaj też trzy. No zakładam, że trzy takie same, trzy takie same symbole. Tutaj tam kwoty, a tu symbole. No to tak. Mamy zegar. A to co to jest? Konfetti? Zegar. O, no to mamy to, nie? No są. Są trzy identyczne symbole. No i teraz tak, wygrana dziesięć dolarów. Wow, grosz do grosza będzie kokosza. To już mamy dwadzieścia. Moi drodzy. Moi drodzy. Co to jest? Pralka. Podkowa. Złoto. Sztaby. Kolejne sztaby. I mamy to. Mamy trzy identyczne symbole. Mamy to. Mamy to, a wygrana to dziesięć dolarów. Uohoho.
Wojtku, normalnie. Zobacz, będę, będę musiał jechać wymienić. <laughs> Jechać, lecieć. Polecieć plik, pralka, korona, plik. I znowu mamy to. Wow, fajnie. Fajnie i jest znowu dziesięć dolarów. <laughs> Robi się niezła kasa. Co tu mamy? Monetki. Monetki i monetki. Zobaczcie to. Ale wchodzi. Ale wchodzi. Jeszcze sobie sprawdzimy, co tu mamy. Zegar, pralka. I to powiedzmy, że to konfetti, czy jakiś róg obfitości. Może to jest róg obfitości. Wygrana dwadzieścia dolarów. Ja dziękuję. dwadzieścia pięć dolarów potrzeba, żeby wjechać do tego, do, do Egiptu wizę. Bo to tutaj, że tak powiem, w Egipcie mi tego nie wymienią, nie? Ale no może jeszcze coś tam skoczy. Jakieś cztery miliony. Bo w tej zdrapce, w tej zdrapce mamy tutaj, mamy tutaj dwie, ja to zawsze mówię kończyny, dwie kończyny. I chyba to musimy znaleźć, nie? Taką liczbę. Dobrze, moi drodzy. Tak wygląda zdrapa od tyłu. To zaczynamy, zaczynamy przygodę z dolarami za cztery miliony. Co my tu mamy? A, to to mamy symbole. Ok, czyli tu mamy wygrywające, to są monetki albo dolar. Ok. Monetki albo dolar. Ta zdrapka już jakby troszeczkę ciężej się, ciężej ta warstwa schodziła. Ok, jedziemy, jedziemy. Jest, mamy dolar, mamy dolar, moi drodzy. Czyli zdrapka kosztuje dwadzieścia. To już dwadzieścia jest na pewno. Co tu jest? Świnka. No i to by było, czyli tak, dolar, dolar. Jest dwadzieścia. Ale co to jest, dwadzieścia dolarów czy dwadzieścia tysięcy? Moi drodzy. Kurczę, no tu jest dwadzieścia. Tak wygląda dwadzieścia dolarów. A to dwadzieścia tysięcy?
Oh. My God. Napiszcie mi w komentarzu. O kurczę. Chyba, chyba stałem się bogaty. <laughs> Co my tu dalej mamy? Dalej mamy Biedronkę i monety. Biedronka i monety. No to tutaj to nie weszło, bo tu mamy dolar. Tu jest jedna moneta. Tu jest trafl. Kufer. No tutaj nam się nie udało. Tutaj nam się nie udało w tej zdrapce. Okej, moi drodzy. A tutaj co mamy? No ta monetka i kufer. Monetka i kufer. No to jest yy, sakwa, dolar, świnka, plik, biedrona. Są monety, ale nie ma monetki. Dobrze, dobrze. I ostatnia zdrapa. Monetki i świnka. Tak, świnka, pigi. I co my tu mamy? Trefl, kufer, moneta, biedrona, dolar, sakwa. No te zdrapy dała tylko jedna zdrapa. Oby to było dwadzieścia tysięcy, a nie dwadzieścia dolarów. Znaczy nie, no dwadzieścia dolarów fajnie, ale kurczę. dwadzieścia przecinek zero zero. Dobrze, moi drodzy. czterysta tysięcy. czterysta tysięcy w tej zdrapce do wygrania. I mamy trzy takie same symbole. Albo kwoty. Jak wygląda zdrapka od tyłu? Tak wygląda zdrapka od tyłu. Szukamy. Czego my tu szukamy? A to się bardzo dobrze drapie, tak. To się bardzo dobrze drapie. Czyli musimy znaleźć trzy identyczne mm, liczby. sześć, sześć i dwa. Niestety nie ma. Ile byłoby wygrane?
sto dolarów. O, ładna kasa. siedem. siedem. Mamy to, moi drodzy, mamy to. O, jest. Wiu, jest, super. I wygrana to dwadzieścia dolarów. dwadzieścia dolarów, moi drodzy. I jeszcze jest jedna gra. cztery, dziewięć, osiem. Jedno. Tak patrzę, bo tutaj nie ma, nie ma albo nie widzę. Te stopnie wygranych, nie? Stopnie wygranych. U nas w Polsce, że tak powiem, bardziej przejrzyście to jest, nie? Rozpisane. Znaczy nie, mamy dwadzieścia, mamy dwadzieścia dolarów, tak, tutaj w tej zdrapce. Drapiemy dalej, moi drodzy. Meksykańskie Mexico. Mexico City. Naprawdę fajnie. Ta, ta zdrapa jest naprawdę fajna, bo ta warstwa ścieralna dobrze się ściera. Dobrze się ściera. jeden, jeden i pięć. I tutaj wiadomo, trzy takie same liczby, numerki. No to już, już wiadomo, nie ma. Ok, i ostatnia zdrapa z tego rodzaju. Mhm. Siódemka, piątka, dziewiątka, trójka, trójka, piątka, dwójka, dwójka i, i dwójka. Mamy to. Jej, jej. Wow. I jest dwadzieścia dolarów. Ekstra. Ekstra. I teraz mamy dajmonki. Dajmonki, moi drodzy, tutaj w tej zdrapce. Co my musimy... Aha, to zasada jest taka sama jak w tych wcześniejszych, czyli mamy tutaj, tutaj mamy symbole i, i tutaj mamy, to musi nam się pokrywać, nie? Zdrapka od tyłu tak wygląda. I jedziemy, moi drodzy. Jedziemy. Uuu, to też się, tu jeszcze, jeszcze lżej się strapuje. sześć i siedem. Takie liczby wygrywają. cztery, trzy, dwa, dziewięć, osiem, pięć. No nie udało się.
Kurczę, już nie pamiętam ile lat nie testowałem żadnych zagranicznych zdrapek, także Wojtku, bardzo Ci dziękuję za tą niespodziankę. Dobrze, że się udało uratować te zdrapki, bo by były jaja. Mamy to, słuchajcie, mamy to. Jest jedynka, jest jedynka. Czy coś jeszcze wpadnie? Czwórka, trójka, dziewiątka i dwójeczka. I wygrana w tej zdrapce to... Ło, kurde, zobaczcie to. Zobaczcie to. Wow. Wow. osiemdziesiąt. osiemdziesiąt. Widzicie to? Można wygrać? Można wygrać. Moi drodzy, trapiemy dalej. Można powiedzieć, że fortuna dzisiaj wydrapana, naprawdę. Tyle. Jedynka i czwórka. Jedynka i czwórka. I mamy znowu to. Zobaczcie, znowu jest wygrana. To są dobre zdrapki, widzę. Ósemka, dwójka, trójka, szóstka, siódemka. Okej. Ile tu mamy? Dwadzieścia. Dwadzieścia. No pięknie, pięknie, moi drodzy. No to obliczamy, obliczamy wygraną. Dwadzieścia. Dwadzieścia dolarów. osiemdziesiąt to jest sto dolarów. sto dwadzieścia. sto czterdzieści. sto sześćdziesiąt. sto osiemdziesiąt. sto dziewięćdziesiąt. dwieście. dwieście dziesięć. dwieście dziesięć i dwieście dwadzieścia, moi drodzy, dwieście dwadzieścia dolarów. Ja nie mogę. Tyle to nie wydrapałem nawet w polskich zdrapkach. Jest mega dobrze, naprawdę jest mega dobrze. Wojtku, jeszcze raz dziękuję Ci za tą przyjemność, naprawdę, za ten test. Także zostawcie serducha, serducha w komentarzach dla Wojtka. Kto jeszcze nie subskrybuje kanału Wojtka, link Wam podepnę w opisie, druga strona. Także było miło, naprawdę. No teraz co? Teraz muszę się spakować, to znaczy spakować i jakiś locik muszę zarezerwować.
żeby, żeby wypłacić tą piękną wygraną. Wygraną. Jeszcze raz dziękuję pięknie. Wszystkiego dobrego, Wojtku, dużo zdrówka. Niech ci się wiedzie. Dziękuję za dobre serce. Pozdrawiam serdecznie.